Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy i mamy miodzik. Kolego, po ile ten miodzik?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, to jest ile? To jest zero dziewięć.
zero dziewięć.
Proszę bardzo, do kolegi miód lipowy, jakby ktoś chciał tutaj yy, oryginalny jest tam jak miód Tomasz Pysiak, także do pana Tomka zapraszamy.
Oryginalny.
Miód, powiedz mi, te koroniate, kolego, po ile masz tutaj?
Po trzydzieści złotych.
A taki serek? A ten serek, powiedz mi po ile?
Dwie dychy.
Dwie dychy. A tu masz wiedeńskiego i te ciemne po ile? Te ci... Po dwie dychy, po dwie dychy do koleżki, ma takie gołąbki fajne. Czepelki też, koroniate widzę. Dobra, dobra, stój kolega, stój, stój, jak nie patrzę tylko. Pauzę. A to takie przedłużone, Tomek, po, po ile? Ten taki, o, to, to widzę te takie przedłużone troszeczkę. Tomek, po ile te takie przedłużone, tak jak te?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, jakby coś to pisać yy, pod filmem do Tomka, Tomek czyta komentarze, a weź siwe Tomek ile?
Też po pięćdziesiąt.
I Tomek czyta komentarze, jakby już miał tam po prostu któryś, yy, to będą się odzywać, proszę bardzo, po takie gołębi do Tomka. A to jaśnieczki, kolego, u ciebie po ile są?
Po dyszce, jak leci.
Po ile po dychu? O, po, proszę bardzo, kolega zrobił przecenę po dyszku. A to są fajne miłe gołąbki.
Jak leci po kolei.
I wyświanczyki też, bo są tutaj, nie, krzyżaki.
To są krzyżaki.
Krzyżaki, bo tak ciemno nie widać. Krzyżaczki też po dyszku, tak?
To samo. Wszystko po dyszce.
Jak kolego masz na imię?
Andrzej.
Do Andrzeja, mojego imiennika, <laughs> pisać pod filmem w komentarzach. Andrzej też czyta komentarze pod filmem. A do hodowców proszę czytać komentarze, bo dużo kolegów chce nawiązać z wami kontakt, a koledzy się po prostu nie odzywają, nie odpisują. Jeżeli ja mam telefon, to ja udostępnię telefon, nie ma problemu. Proszę bardzo. To są tiplerki też, wszystko po dychu kolegi do mojego imiennika Andrzeja. Andrzej czyta komentarze pod filmem. Takie berlinki, po ile?
Laserem go?
Po piętnaście.
Po piętnaście, tak? A kremeczki?
Trzy dychy para.
Trzy dyszki parkę. Zapraszamy do kolegi, jak ma pan na imię?
Jan.
Do pana Jana. Jakby co, i pan Jan czyta też komentarze.
Tak.
Te tiplerki żółte to po ile, kolego?
Po piętnaście.
Po piętnaście, a ten blajwinerek?
Dwie dychy.
Dwie dyszki, a tutaj co jest King chyba, tak? King Bruce para Kingów.
Para kingów.
Ile te Kingi?
Stówkę.
Stówkę. Jak pan ma na imię, przepraszam?
Piotrek.
Do pana Piotra, pan Piotr też czyta komentarze, by też chciał tutaj z panem Piotrem nawiązać kontakt, takie gołąbki para Kingów stówy jest, proszę bardzo.
No, no, no.
Te koronia, ten krymeczek ile?
Ile tam dziesięć złotych?
dziesięć złotych. A tu masz te, te żałobniczki.
Żałob, żałobne, łapciate koniate, tak.
Babciate koroniate. I takie para.
To para pięć dych.
Para pięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo, kolega przecenę. Szukali wcześniej właśnie, masz i żałobnika jasnego, szukał jeden.
No to pan też mówi, że, że, że szukał samicy jasnej, a tutaj jest.
No.
I, i,
Tu mamy takie gołębie z wyższej półki, krymeczki widzę. Perłówki. Proszę bardzo, ale gdzieś... Pana są? Pana? Czy nie? Nie, poszedł gdzieś. Pocztowe i takie, proszę bardzo, to też składowe dzisiaj. Też trochę widać gołębi jest, niby miało padać, ale do południa nie pada. Pogoda dzisiaj, o proszę bardzo, jakie wesołe, jak ruchają go. I tu też takie gołąbki są, ale nie ma tu kolegi, nie ma nikogo. Wesolutkie, miłe ptaszki. Nie ma nikogo. Też nie ma hodowcy. To po ile? Po pięćdziesiąt złotych dereszki, a te winerki? Po dwie dyszki. Kolega, jak masz na imię? Bez imienia, okej, to w porządku. To są co, przepiórki? O i mamy dzisiaj na targu przepiórki, te przepióreczki, kolego, po ile za sztukę? Po ile? Po dwie dyszki, takie przepióreczki mamy. A te pocztowe, o to to jest chyba ten tygrysek? Nie, samczyk. Belk samczyk. Ile taki belk samczyk? Pięć dyszek. A to są jeszcze zagraniczne jakieś? Nie ma, tylko belk, tak? A takie młodziaczki te, te pocztowe po ile? Parka, tak? Czy sztuka? Sztuka. Sztuka dwie dyszki. Do kolegi z kartami, z rodowodami. Jak kolega masz na imię? Do pana Leszka, jakby ktoś chciał. Takie gołąbki. Tutaj jest ten belk właśnie, ten szymerkowaty. Do pana Leszka pod filmem pisać w komentarzach. Dzień dobry. <laughs> Witam, witam. A tutaj mamy te papuszki. Zeberki i zeberki, a tutaj na dole falskie. Zeberki po trzy dyszki, tak? I też po trzy dyszki. Zapraszamy do kolegi Leszka, bo Leszek czyta akurat komentarze, aby ktoś chciał takie gołąbki, młodziaczki po dwie dyszki z rodowodem. I tu mamy Belga, samicę.
Kłaniam się, panie Andrzeju.
Cześć Janusz. A taki królik samczyk?
Samiec.
I taki samczyk ile?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści złotych. Parka tych kogucików jest tutaj, czy to kogutek i kurka?
Ten kogutek.
Ile taka parka? Ile?
A trzy dyszki.
Nie no, trzy dyszki nie parka, na pewno nie sztuka. Chyba nie. Pan zażartował teraz. <laughs> Proszę tu mnie nie pompować, kurde. Trzy dyszki sztuka, tak?
Gdzie ten przyjaciel jest?
Był już tutaj. Kto to Nywek?
No.
Nywek to sam jest.
Tam jest. A ile on za niego chce?
Co?
Ile chce za niego?
A chyba, nie wiem.
piętnaście?
A takie jaśniaczki?
Urząd, ska- urząd skarbowy?
Z, z takiej półki, nie pan się nie martwi. Takie jaśniaczki po ile?
Jak, jak lecą?
No.
<laughs> A po ile? Po pięć dyszek.
Po pięćdziesiąt złotych. Jak lecą, ale wybiórczo to są droższe. Proszę bardzo, to są gołąbki składowe. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. Do pana? Jak pan ma na imię?
Nie, daj pan spokój.
Dobra. Samica. Ile taka ta próbeczka samiczka? Dyszkę. Dzióbek, ale fajna, miła, kurczę. Był samczyk, to bym wziął.
A, żeby sam
<laughs> Ja wiem. A te jaśniaczki po ile? Bo są takie miłe, fajne. Po ile mniej więcej? Po dwie dychy, trzy dychy. A samczyka ma pan jakiegoś tutaj? A te pasiaczki koroniate to ile? pięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo, tu są koroniate wyszwanczyki łapciate. Te koroniate to ile za parkę takich wyszwanczyków? osiemdziesiąt złotych parka, tak? A tu te masłowe, widzę, koroniate masłowe są. I to są yy, żałobniki, tak? Takie koroniate żałobniki masłowe? Po trzy dychy. A te żółte sroczki to po ile taka parka?
Y, y, samiec stówkę, te są po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, zależy które.
Zależy. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. Jak pan ma na imię? Przepraszam.
Andrzej.
Do mojego imiennika Andrzej. Andrzej czyta komentarze, bo tam kolega był zainteresowany nawiązaniem kontaktu z żółtymi. Także do kolegi Andrzeja. Andrzej czyta komentarze pod filmem. Ok? Tak? Nie zaszkodzi przeczytać. Tu pasiaczki, te pasiaczki.
A to są kolegi, nawet nie wiem po ile.
Aha, kolega poszedł gdzieś, tak? Takie jaśniaczki po ile, kolego? Po dziesięć dyszek. Tu takie łapciate, widzę ładne winerki po ile? Parka? Nie ma kolegi.
Nie ma ten układ.
Aha, chyba tak sześćdziesiąt złotych, nie? Tu fajny masłowy widzę. Biały tak samo, ale nie ma. Nie nagrać. A takie bocianki? Parka ile?
Nie wiadomo, bo dość odeszli. Odeszli.
<laughs> Stówkę, tak? Stówkę parka takich bocianków. A to te jaśniaczki cześć Jacek, po ile to za sztuczkę? Po pięćdziesiąt złotych.
Chodzi, chodzi człowiek.
Ale te, właśnie, takie dzioby mam. No nie ma właściciela, bo ja bym powiedział, że to są rzeszowskie, ale nie wiem, nie ma. I to od tych siwych też nie ma. Nie ma tutaj tego pana tych siwych pocztowych.
Nie ma, gdzieś poszedł.
Mamy siwy pocztowe, ale staropolskie, tak?
Staropolskie.
Dzięki panu. Staropolskie to są te staropolskie są, ale nie ma właściciela.
A dwie?
Tu też są, widzę, wszystkie yy, siwe takie, powinny być z kartami, bo widzę kilka obrączek, ale nie, nie ma, nie ma właściciela. Jurek, to nie twoje, wiem, że ty masz inne.
Nie, nie, nie.
Taki koroniaty to parka, taki koroniaty o ten, ten i tutaj, ile za takie, taka, takie koroniaty?
Tak. Cztery dyszki sztuka.
Po cztery dyszki sztuka, a winerki, o ten winerek jest ładny, widzę. Taki winerek, osiemdziesiąt złotych.
Osiem dyszek.
Pańskie tu są te jeszcze.
Tak, no.
Wywrotki, ten żółty i czerwone para takich wywrotek.
Pięć dych.
To, to jest wiedeński ten siwy, tak? Taki wiedeński.
Cztery dychy.
A bocianki?
Trzy dychy.
Po trzy dyszki. Do pana, jak pan ma na imię?
Janusz.
Do pana Janusza, jakby coś, pan Janusz czyta komentarze, jak tutaj kolega by chciał nawiązać kontakt.
No.
A ten biały to jest pocztowy?
Nie, to jest ten, no, kurwa, ten.
Belek.
Nie.
Nie, kurwa. To nie, nie ten, kurwa, nie szyłnik, ale to jest ten.
Albo orzeł, albo staropolski, nie? <laughs>
Kurwa, mi powiedzieć mi tylko.
Pan poszedł. Trudno, nie? Tu sobie czepelki. Do pana Leszka, tak? Do, do, dobrze zapamiętałem. Do pana Leszka.
Janusz.
A, Janusza, sorry, do pana Janusza. Pan Janusz ma. Proszę zobaczyć, jak oni się prezentują. A te pierki żółte, parka.
Para.
Ile taka parka?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Dobre ceny. Pan Janusz ma i gołąbki, proszę bardzo, jak się prezentują, jak stoją na baczność.
Jak laleczki.
Do pana Le y, Janusza, jakby coś.
No.
Tu są taka inna półka, te jasne. I są i kluciaki takie jak ten, proszę bardzo. Tylko ten to jakaś rasa jest taka inna, nie? Ten jasny.
Czarno, czarnodziób.
Czarnodziób. Panie Januszu, i pójdę tutaj te ptaszki, te jaśniaczki.
Po dwie i pół dychy.
Po dwie pół dyszki. Zapraszam do pana Janusza. Proszę zobaczyć, jak gołębie się prezentują, jak stoją. No.
Jednego tego bliźniaka ma? Jednego.
Podobają mi się. Fajne, fajne gołębie. Cześć. Do pana Janusza. To są wszystkie karteczki pana Janusza. Zapraszamy do pana Janusza.
Czyje to?
Po takie... A te perłowe nie ma gdzieś, poszły, bo to nie marka są. A pana, po półtorej stówki. Do pana? Jak pan ma na imię? Przepraszam. Do pana Huberta. Po półtorej stówki te perłowe, proszę sobie zobaczyć. Widzę tak, ale to też jest zwykły tutaj, ten, a ten zwykły to zwykły, to jest taka, no, sześćdziesiąt złotych. To też pańskie, to panie Hubercie? Do pana Huberta też po te jaśniaczki, tylko te jaśniaczki to są tańsze chyba, nie? Po ile, tak? Po stówce. Proszę bardzo, pasiaczki, karpiatki, karpiaki. Do pana Huberta te, i pan Hubert czyta też komentarze pod filmem. Też pańskie? I te samiczki też po ile? Stówkę, tak? Do negocjacji. Jakby coś pan Hubert czyta komentarze. Tu kolega Hubert ma taką karpiaczkę, wyloteczkę, proszę bardzo, bilutka taka. O, o, na sześć białych. Do pana Huberta po takie gołąbki, jakby coś pan Hubert czyta komentarze, aby ktoś chciał skontaktować się, proszę pisać.
No bo dwudziesty drugi jest, bo dwudziesty, dwudziesty to jest siwy.
Tamboreczki.
W dwudziestym pierwszym była...
Tu nie ma właściciela też. Koroniate widzę, jak gołębie się prezentują. Tu ma słowę koroniate, jakby coś do kolegi Pawła proszę pisać, karpiaki. Takie gołąbki ma Paweł. Budapesztki.
No siema.
Cześć. Masz tego perłowego, czy zapomniałeś? Nie zapomniałem.
W rękę. O, po piękny gołębie.
I proszę bardzo, taki jaśniaczek na białym ogonie.
Ty, tylko że ona... Późne są gołębie, ona z perłowym były w parze.
Późno, ale zdrowiutkie. To pan ma zdrowiutkie zawsze ptaszki. A te perłówki też?
A wie pan dlaczego? Bo ja puszczam i nie szczepię, kurwa.
A no właśnie.
Samica na tysiąc procent nawet jednego piórka mój goło.
To jest małe, to jest...
Nie łapany.
A te czyje to są? Nie ma właściciela.
I była w parze.
Nie ma właściciela tych pocztowych.
Perłowy.
Nie ma też tu właściciela od tych pocztowych. Widać, że są chyba z, z rodowodami, z obrączkami.
Ile daj?
Te pocztowe to pana z rodowodami są? Z kartami?
Proszę?
Z rodowo...
Nie, nie.
Nie, bez. A takie, takie siwe to po ile te, te pocztowe? Od do? To są nasze krajowe?
Tak.
I od jaka cena do?
No. Podychu.
Po dyszku, tak? A te tutaj też wszystko po dyszku? Bo to są inne też?
Też, też.
Po dyszku też yy, pocztowe, tylko że bez kart, ale wszystko widać na obrączkach, wszystko <clears throat> własna hodowla. Także zapraszamy do pana, jak pan na, na imię?
A za co moich nie robiłeś zdjęć?
Przepraszam.
Roman.
Do pana jak?
Roman.
Do pana Romana. Po takiej właśnie pocztowej, proszę bardzo.
A.
A, te jaśniaczki, proszę bardzo, biała, białą ogonki. Kolega ma, jak kolega masz na imię, bo zapominam zawsze.
Leszek.
Do pana Leszka po takie gołąbki, zdrowiutkie, nieszczepione naprawdę. Zawsze mi gołąbki, proszę bardzo, późne piżaczki, jak się y, prezentują. A te perłowe po ile?
E, samiec e, dwie stówy, sto pięćdziesiąt już mi dawały.
sto pięćdziesiąt, y, dwieście złotych, cena wywoławcza.
Ta, a samica stówkę.
A samica stówkę. Zapraszamy tutaj do kolegi Leszka. Pan Leszek czyta komentarze.
A te, a, a, a te, a te ile kto da?
A tę białogonkę ile kto da, proszę bardzo. <laughs> Ile kto da, ale główka prościutka widać. Ogonek biały i to widać nie szarga. I to proszę bardzo, jak się gołębie prezentują. Tutaj nie ma właściciela, tych molomansów od tego. Takie winerki. Babcia, te parka ile? A, samczyki. I taki samczyk ile? tysiąc złotych. A te perłowe od do? Ładne perłowe są.
Apel do hodowców, czytajcie pod komentarze, pod filmem komentarze. Koledzy chcą nawiązać z wami kontakt. A te pasiaczki, po ile? Fajne te pasiaczki są, po ile za sztuczkę?
Podwyższę.
Podysze wszystko tu kolegi podyszy. I ciemne też koroniate są, widzę, fajne.
Co?
Tu kolega Marek, proszę zobaczyć, jak im się prezentują. Marek, te perłówki, te jasne tutaj w klatce i tutaj to jest parka.
To jest dwie para jasnych, para perłowych, po pięćset złotych.
pięćset złotych szuka, czy to to jest?
Para.
Para, para pięćset złotych. Jakby ktoś potrzebował takie gołębie, proszę bardzo. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. pięćset złotych parka, czy Marek podlegają negocjacji te gołębie jakieś?
Tak, niewielkie, ale tak.
Jakieś negocjacje y, tutaj, a tu bocianki.
Tu są tańsze, takie po sto złotych, sto złotych para bocianów.
Po sto złotych, po sto złotych para bocianów, stówkę. Też te bociany są ładne, widzę.
No, obciąłem im kosmy, bo wolałem
Naprawdę bielutkie. To. Jakby coś, to do pana Marka pisać pod filmem w komentarzach. Pan Marek czyta komentarze, jakby coś ja mógł udostępnić. Te perłowe też, Marek, po ile od do?
od pięćdziesięciu do stówki, od dwustu do czterystu.
Od pięćdziesięciu, a te jaśniaczki? Od dwustu do czterystu, proszę bardzo, ktoś potrzebował właśnie z wyższej półki takie gołębie. Kolega Marek, proszę bardzo, takie gołąbki tu ma.
Ile taka samiczka?
Yy, sama sześć dych.
Taka para kingów, panie Norbercie, ile?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych para kingów do pana Norberta, jakby ktoś potrzebował.
Pięć dyszek dać.
Patrzę. Nie, samą samicę tak nie bardzo.
A te, panie Norbercie, te, te jaśniaki?
Trzy samce mi zostanie, o to chodzi. Yy, po sześć dyszek.
Po sześć dyszek. Po sześć dyszek takie jaśniaczki. Patrzę, panie Norbercie, że pana tutaj nie uchwyciła kamerka. Te koroniate
Po dwie dyszki.
po dwie dyszki. Do pana Norberta. Jakby coś pisać w komentarzach pod filmem. Pan Norbert czyta komentarze. Zobaczę, jak on
No lepiej miód, to będzie miał pociechę, nie? A tak to jasno.
Dziękuję wszystkim hodowcom za udostępnienie gołębi do filmowania. Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi i nasze hobby. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Do zobaczenia, hejka. A ten łapciuszek? Panie Norbercie, ten łapciuszek wylocik koroniaty?
A to kupił, kupił.
Kupi, kupiony. Te, a te perłowe też twoje?
Nie, to do Pawła.
A, Pawła są.
To nie ma numeru Pawła.
A, a ja do Pawła to ja mam telefon jakby co. Kolega Paweł ma takie porowiaki jakby co. A te jaśniaczki po ile?
Dwie dychy.
Po dwie dyszki. Proszę bardzo. Po dwie dyszki takie jaśniaczki. Do zobaczenia, hejka. Thanks for watching the video. See you soon.